Pan Przemysław Piechocki, Stowarzyszenie na Rzecz Rozwoju Spółdzielni Socjalnych. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Panie Przemku, uczestniczył Pan w pierwszym pozapie, wydarzeniu, które zorganizowaliśmy razem z miastem. Uczestniczył Pan w panelu, który był tak w sposób szczególny poświęcony społecznym zamówieniom publicznym. W krótkich żołnierskich słowach, dlaczego warto promować społeczne zamówienia publiczne?
Ja myślę, że dlatego warto promować, gdyż same zamówienia publiczne to jest ogromny potencjał. I jeśli chcemy jakby spromować zamówienia społecznie odpowiedzialne, to promujemy także najważniejsze wyzwania społeczne, przed którymi stajemy jako Polska. Jeśli uda nam się w przyszłości włączyć społecznie odpowiedzialne zamówienia w główny nurt polityki społecznej, a pamiętajmy, że zamówienia publiczne to jedno z najpotężniejszych narzędzi wdrażania polityki państwa, polityki społecznej, polityki gospodarczej, to będziemy w stanie tymi narzędziami realizować wiele polityk publicznych, wiele polityk społecznych, które są bardzo ważne z punktu widzenia takiego, mogę powiedzieć, dobrostanu obywateli, włączania osób w trudnej sytuacji na rynek pracy, włączania osób zagrożonych wykluczeniem społecznym, po to, żeby, tak jak mówią politycy, wszystkim żyło się lepiej w Polsce.
To skoro już mówimy o polityce i o politykach, to zapytam przewrotnie, czy jest na to szansa, by zamiast tych opasłych tomów, strategii, które czasami, dobrze wiemy, gdzieś tam zalegają kurzem na półkach ministerialnych, faktycznie trafić do takiego mentalnego obiegu z zamówieniami społecznymi?
Ja myślę, że my już jakby trafiliśmy do mentalnego obiegu z zamówieniami społecznie odpowiedzialnymi. Myślę, że dzisiejsza konferencja także to potwierdziła, że nasz panel był jednym z pierwszych, tak? Jak rozmawia się ze służbami zakupowymi, to nie jest to większość służb zakupowych, dla nich nie jest problemem wdrażanie społecznie odpowiedzialnych zamówień, dlatego że prawo, tu mogę powiedzieć, jest dobre, tak? Musimy tylko umieć je stosować, ale musimy też zbierać i agregować dane, żeby zamówieniami społecznie odpowiedzialnymi realizować te problemy społeczne, czy rozwiązywać te problemy społeczne, które faktycznie w danym środowisku lokalnym są do zrealizowania. I ja mogę powiedzieć, że z naszego doświadczenia społecznie odpowiedzialne zamówienia to tak duże i efektywne narzędzie, że wszystkie te gminy, które dotychczas zdecydowały się je zastosować, jak rozmawiamy z wójtami, z burmistrzami czy z prezydentami miast, to mówią, że naprawdę nie spodziewali się tak dużego wpływu społecznego, jakie zamówienia publiczne mogą realizować w danym środowisku lokalnym, dlatego że one po prostu wspierają wszystkie inne instytucje działające w tym samym obszarze.
Czyli tutaj wyjątkowo nie musimy zmieniać prawa, ale musimy zawalczyć o umysły decydentów, służb zakupowych u zamawiających.
Dokładnie tak. To, co widzimy, tak, nie są problemem już dzisiaj służby zamawiające. Bardziej w naszej ocenie decyzja jest po stronie polityków, żeby politycy, którzy widzą to z innego punktu widzenia, którzy patrzą holistycznie na politykę danego samorządu, mogli powiedzieć, że zamówieniami społecznie odpowiedzialnymi chcemy realizować takie, a nie inne cele społeczne i będziemy do tego zaprzęgać służby społeczne, żeby w tym kierunku to robić.
Zamówienia społecznie odpowiedzialne to też przede wszystkim te koszty zaniechania, tak? Czyli doskonała polityka społeczna, której nie ma, brak wypłacanych zasiłków, tak? Bo nie mamy komu pomagać, tak? W wielkim uproszczeniu oczywiście.
Bardzo wielkim uproszczeniu, ale dotknął Pan jednego z podstawowych jakby tematów i to też płynie z różnych doświadczeń naszych partnerów z Unii Europejskiej, którzy mówią, że można wydać dane euro jednorazowo i to euro oczywiście zostanie za to zbudowany most i tutaj nie ma wątpliwości, ale można wydać to euro dwa razy bardziej odpowiedzialnie, czyli mamy zbudowany most, mamy zatrudnionych mieszkańców, mamy zaangażowane osoby w trudnej sytuacji i co najważniejsze, to euro zostało w tym środowisku lokalnym, bo jeżeli to zrealizuje jeżeli to zrealizuje firma lokalna, to znaczy, że ona to euro później zainwestuje, a zgodnie z badaniami z każdego euro, które zostanie, czy z każdej złotówki, która zostanie wydana w danym społeczności lokalnej, 25 groszy zostanie i będzie dalej pracować. Więc myślę, że jest naprawdę, jest o co walczyć, żeby wspierać samorządy lokalne, żeby wspierać służby zakupowe, żeby mądrzej i świadomiej były w stanie realizować społecznie odpowiedzialne zamówienia.
Panie Przemku, cieszę się ogromnie, bo przełamujemy jeden z wielu mitów w systemie zamówień publicznych, że zamówienia publiczne to tylko procedury, to tylko prawnicy, to tylko ten taki bezduszny świat. My tutaj w trakcie naszej rozmowy i w trakcie panelu i mam nadzieję w dalszej części konferencji powtarzamy z całą mocą, że najważniejszy w tym systemie jest człowiek.
Jestem tego przekonany.
Dziękuję bardzo za obecność w trakcie konferencji, dziękuję za podzielenie się swoją wiedzą, doświadczeniami i mam nadzieję do zobaczenia przy okazji kolejnych wydarzeń.
Ja też bardzo dziękuję za zaproszenie i mam nadzieję, że nie raz jeszcze będziemy mogli porozmawiać na temat wyzwań w tym obszarze. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.